Te atrakcje, wszystkie tam, tam te, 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 tam, ten ciuchcia i te, te.
Steruję pociągiem.
Bardzo długo trąbiłem. To był najfajniejszy dzień dziecka yy, w życiu.
W ubiegłą sobotę na terenie LOTOS Kolej odbył się Dzień Dziecka. Po raz pierwszy organizowany wspólnie przez spółkę LOTOS Kolej oraz grupę LOTOS.
Organizujemy to dlatego, bo kochamy, bo kochamy dzieci. Organizujemy także dlatego, bo mamy sporo interesujących rzeczy, które możemy pokazać. To jest nasze wspólne, wspólne kolejowe dziecięce święto.
Największą popularnością cieszyły się przejazdy lokomotywami oraz drezynami.
Tak, tak, bardzo dużo dzieci jeździ właśnie. Kolejka cały czas jest, pustych miejsc nie ma.
Na specjalnym boisku przez całą imprezę odbywały się mecze piłkarskie.
Najpierw jest pierwszy mecz, gra na przykład drużyna Realu z Barceloną i na przykład Barcelona wygra, to gra z następną drużyną.
Chcę, żeby dzieci po prostu zobaczyły, gdzie tata pracuje, czym się zajmuje, pomaga w jakiej pracy innym osobom. To, że akurat ochrona, to dzieci dużo na temat ochrony wiedzą.
A tak Piotrek mówił nam o tym, czym jego tata zajmuje się w Lotosie.
On tam jest w biurze, pracuje, tu i tam, i tam naprawia pociągi i ten, i tam pisze e, e-maile.
Ja też bym chciał być maszynistą. A ja, a ja będę wynalazcą. I bym chciał na tym jeździć, na takim, na takim wozie.
Ilość najmłodszych uczestników przerosła w tym roku nasze najśmielsze oczekiwania.
Tak, te tysiąc dzieci to, to rekord. I tam są przede wszystkim dzieci z grupy kapitałowej, i, ale i ze Zduńskiej Woli jest grupa dwudziestu czterech e, uczniów który, z klasy, której my patronujemy. Za organizację tej imprezy odpowiada nasz dział marketingu i komunikacji. Odbywa się to również przy olbrzymim wsparciu takim spontanicznym e, naszych kolegów i koleżanek z innych działów. Tutaj nie trzeba nikogo zachęcać, robią to w sposób dobrowolny. No i korzystając z okazji chciałbym tym osobom bardzo serdecznie podziękować.
Ponad dwa i pół tysiąca osób. Mnóstwo atrakcji dla dzieci i dorosłych. Kilkadziesiąt przejechanych kilometrów drezynami, lokomotywami i ciuchciami. Odjeżdżamy, ale wrócimy w przyszłym roku. Do zobaczenia.
I głośno muza!